Siemano, idziemy po motocykl. Uhohohoho. Jest i moja brudna bestia. Słuchajcie, dzisiaj taki odcinek sobie zrobimy o moim motocyklu. Co zrobię przed tym, przed zimowaniem. Zobaczcie, jak ona jest brudna z przodu. Nie wiem, czy to widać na kamerce, ale mam nadzieję, że tak. Nagrywam w ogóle to telefonem. Jest i ona. Słuchajcie, kask przygotowałem, żeby po prostu się przejechać. Moje lowe, największe. Co zaraz odpalimy pewnie. Zobaczymy, czy nam odpali od razu po postoju. Nie wiem, stoi z 3 tygodnie teraz bez uruchamiania w niezłej, kurczę, wilgoci niestety. No ale zobaczymy. Już słychać to ładowanie. Psztyk! Oczywiście mówimy tutaj o motocyklu Yamaha Fazer. Dobre, moc jest. Zobaczymy. Uruchomiła się pięknie, słuchajcie, patrzcie. Tylko że czekajcie, musi wejść na wyższy obrót, bo ma ssanie włączone. No i zajebiście, wejdzie na obrót. Ale brudna, ale brudna. Nawet tutaj jest brudna, patrz. Zaraz pojedziemy ją umyć, pokażę wam, co będę robił przed zimowaniem. Nie wiem, czy widać, ale nie, trochę nie widać. Troszkę zmniejszymy ssanie. Niech nam piękna pochodzi, ja położę tutaj koło, żeby mi przyblokowało drzwi. Dobra, zajebiście, koło postawione. Jest moja piękna. No i słuchajcie co? Zaraz lecimy z temacikiem. Pokażę wam, co będę robił przed zimą. Na pewno będzie stała na stopce centralnej, no nie? Nie jestem ubrany na motocykl, więc daleko sobie nie pojedziemy. Troszkę przeszkadza mi to, że jest tutaj wilgotno, ale no niestety nic na to nie poradzę. Tak to się prezentuje i nic więcej nie zrobię. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy już na myjce bezdotykowej. Tu będziemy mieli naszego fazerka. Słuchajcie, jest on bardzo brudny, zobaczcie sami. Teraz lepiej widać, bo lepsze światło. Pogoda fajna, dopisała. Zobaczcie, nawet tam gdzieś słońce świeci w oddali. O tam. Zajebiście. Nie wiem, czy mnie teraz dobrze słychać, ale za 4 zł dzisiaj umyjemy. Pierwszą aktywnym szamponem, natomiast później wodą z sieci, więc myślę, że po tych 4 zł zobaczycie, że ten motocykl będzie wyglądał dużo piękniej. Później jeszcze przetrze jego szmatką w chacie, jak i również felgi troszeczkę przetrze. I zobaczycie, co jeszcze w domu zrobię przed zimowaniem mojego motocykla, więc widzimy się za chwilę, jak już umyję motocykl i zobaczycie, jaki on jest wtedy piękny. No i tak wygląda od razu po myciu, słuchajcie, zajebiście. Patrzcie, jak się świeci. Słuchajcie, tam jakieś może odznaki jeszcze mógł będą, ale oczywiście je umyję. Mam nadzieję, że mnie teraz słychać i że nie mówię na marno.
O, zajebiście wygląda, po prostu mi się to podoba. Zaraz pojedziemy pod chatę, tam pokażę wam ładniej, bo tu ludzie czekają w kolejce, więc nie będziemy tutaj ogarniać. 4 zł, pamiętajcie, żeby myć motocykl na zimno, czy jak silnik nie jest zagrzany aż do pełna, bo to szkodzi dla silnika po prostu, więc myjemy po prostu tak, jak tutaj widzimy, no. Dobra, na razie, widzimy się zaraz. No i jestem pod domem, słuchajcie, byłem już w domu, zjadłem sobie obiadzik smaczny. Już trochę nam się wysuszyła fazerka. Zobaczcie, jaka piękna. O Jezu, o Jezu. W następnym sezonie będzie znowu latane. Kiedy się zacznie ciekawy ten sezonik. Ja ten sezon uważam za udany, bo troszeczkę kilometrów zrobiłem od kupna tej Yamaszki i w sumie chciałbym powiedzieć, że polecam ten motocykl dla początkujących, jak i dla tych, którzy lubią zapierdalać. Nie będę pokazywał tablic. Nie no, spoko to wygląda. No i w sumie wziąłem tutaj z domu ten jakiś gówniany w sumie do łańcucha smar. Jakieś gówno w sumie. Nie, tani bardzo, 16,50 chyba. Lepszy jest Motula na internecie, zamawiajcie. I dwie szmatki. Jedna do wycierania teraz na mokro, czyli tą. I drugą szmatkę, żeby na sucho jeszcze przetrzeć, żeby ładniej wyglądała, nie? Już trochę przetarłem przód. Nie jest to jeszcze idealnie, ale na pewno jest lepiej. Patrzcie, już się odbijam nawet w świetle. No i zaraz będziemy smarować również łańcuch. Co powiem, silnik muszę przetrzeć, bo wiadomo, myjka bezdotykowa to jest gówno. Tak naprawdę tyle, że może błoto jakieś zetrze i inne pierdoły, ale tak naprawdę <laughs> więcej z tego nie osiągniecie. Ale tak patrząc z daleka, to nawet ładny ten motocykl jest. Zajebisty. No i dobra, wykorzystałem te dwie szmatki. No, patrzcie, nawet się tutaj świeci. Nie wiem, czy to będzie widać na filmiku, jak wstawię to na YouTube, jak będę w ogóle wstawię to na YouTube. Robię tutaj to z hobby, dlatego to nagrywam na przyszłość. W ogóle, generalnie na pamiątkę. Dla dzieci <laughs> nawet, nie wiem, w ogóle na pamiątkę ogólną. No, i zaraz będziemy smarować łańcuch. No, ja już w butach tutaj motocyklowych jestem. Mu trochę dawałem po mieście, trzeba było przygonić ją. Pamiętajcie, że przed zimowaniem to trzeba jeszcze zatankować do pełna. I tak dalej. Kurde, jakiś komar mnie atakuje, ale dobra, smarujemy łańcuch już w sumie. I troszeczkę przesuwamy, aż cały nasmarujemy. I tak cały obrót, no nie? Później przetrzeć tam, gdzie to pospadało, bo będzie syf. W ogóle można poczekać, aż to wyschnie. Nie, generalnie to teraz smaruję po to, aby Nie zardzewiały łańcuch przez zimę, bo mam w garażu dużą wilgoć, nie? To troszeczkę ułatwi i też oczywiście smaruje się po każdym deszczu, po każdym myciu i tak dalej, więc trzeba o tym pamiętać. No, więc ja tutaj sobie posmaruję, oczywiście tędy można też. O, zajebiście. Od dołu chodzi, nie? O, i od razu ładniej chodzi łańcuch. Nie wiem, czy to widać w ogóle, ja nie patrzyłem na kamerkę, a to chujnie. Mhm, coś takiego, nie? Już pełny obrót zrobiłem. Dobra, zajebiście. Trochę zasłaniałem palcem. No ale o to mi bardziej chodziło, żeby nasmarować. Idę jeszcze, wezmę kurtałę, się przejadę, odstawiam. Ja oczywiście mówię, że ten sezon jest pięknie zakończony, pięknie umyta, pięknie się staram o nią. Zobaczymy, jak w 2018 roku będzie pięknie dla mnie funkcjonowała. Jeszcze widzimy się w garażu, powiem parę słów. No i co? Do za chwilę. No i tutaj już powoli kończymy. W sumie mamy naszego fazerka przed nami. Pięknie umytego, wszystko przygotowane. Co jeszcze więcej zrobić, możecie napisać w komentarzu. Oczywiście trzeba wyjąć akumulator, jak już nie będziecie jeździć. Ja nie wiem, czy jeszcze nie będę brał go, dlatego nie zatankowałem go do pełna, ale pamiętajcie o tym, żeby tankować go do pełna, motocykl, aby nie zardzewiał wam bak. Jak i również, no to po prostu pomaga, nie? To jest ważne, aby tak zrobić. Pamiętajcie, że w nowym sezonie, aby wymienić olej i tak dalej. Dobra, zgaszamy światło. Jeszcze na pożegnanie odcinka. Lewa w górę. Mam nadzieję, że suba zostawicie. Na razie łapkę też zostawcie, jeżeli oglądaliście to do końca. Na razie.